Kurczę, nie wiem, czy mi się nagrało. Ja pokazałem tam wskaźnik, bo mi kurde kamerka wyleciała. Pokażę go jeszcze raz. On tutaj tak wygląda. O, o, tak to wygląda, nie? Z podświetleniem i tak dalej. No trochę słońce cholera daje, ale widzicie mniej więcej. Jest to dobra rzecz na zimę, jak na przykład jedziemy zimą, jest mokro, nie wiadomo czy ślisko, szklanka, cokolwiek. No to jeżeli on jest zawieszony dziesięć centymetrów nad ziemią, no to wiadomo, że pokaże mniej więcej, czy jest gołoledź, czy lód, czy jeszcze jest woda, nie? No, jest to dobra sprawa, bo dla bezpieczeństwa chociażby, nie? Ten wewnętrzny to sobie tam możemy tam darować, nie? Ale też pokazuje faktycznie, ile potrafi być w samochodzie. No nieraz mi tutaj pokazuje pięćdziesiąt pięć stopni, no to jak się wsiada, to jakbym do garnka usiadł z tym, z wrzątkiem, nie? No, już coś mi się tam dwa by ugotowały, nie? Dobra, nie będziemy tam świnić, bo nam później to powywalają z YouTube. No, autko jak autko. Będziemy zakładali też takie podświetlenia LEDowe w samochodzie. Tutaj już mam instalację porozprowadzaną, ale poprzednie filmiki jakie są, po prostu ja wam to wszystko puszczę i zobaczycie, jak to się montowało i tak dalej. Jest, są to proste rzeczy, no ale jest dubania od cholery, nie? Co jeszcze na przykład? Zamki w drzwiach, nie? No to to już jest w ogóle, jeżeli się Sienę używa ciągle <clears throat> z tego, z pilota, no to w końcu te gówna nie będą się otwierały, nie? Jeszcze to możesz młotkiem pukać, stukać i tak dalej. Po prostu trzeba będzie to rozebrać. A jest tam prosty montaż. Zdejmujemy po prostu tapicerkę. Tutaj sobie po prostu wyciągamy tą wkładkę, tam jest zawleczka taka, o. A teraz to my sobie możemy poszarpać, nie? No, najlepiej wziąć jeszcze młotka i już kluczyk zostanie w środku, nie? Nie no, wszystkie zamki tak po prostu trzeba naprawić. Z tyłu mam coś takiego, ale to ja wam później powiem, o co chodzi z tym tyłem. Oczywiście mam pięknego pieska, husky mieszany z wilkiem. No to już chyba się domyślacie, po co jest tamta taskaja, nie? Teraz przejdźmy do bagażnika. Bagażnik jest naprawdę, ile? Prawie pięćset litrów pojemności ma. No, tak to wygląda, nie? W samochodzie dwudziestoletnim. Wszystko się trzyma, kupy i tak dalej, nie? No. Po prostu jak, co, tak jak zrobisz, tak masz, nie? Dobra. Do zobaczonka w następnym filmie. Na razie, pozdrawiam, trzymajcie się.